Czy rzeczywiście jest tak, że prezydent chce być członkiem Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego i to wskazanie, czwartkowe wskazanie Polskiego Komitetu Olimpijskiego Andrzeja Dudy jako polskiego kandydata do M K O L u jest uzgodnione i z błogosławieństwem prezydenta się odbyło?
Przede wszystkim to Polski Komitet Olimpijski, a także Międzynarodowy Komitet Olimpijski chciałyby, w, tak to odczytujemy, mieć w swoim gronie honorowych członków tej ważnej organizacji pana prezydenta. To nic...
A że P K O L to już wiem, bo taką decyzję podjął, ale skąd przekonanie, że M K O L też by chciał?
Ale no, panie redaktorze, to przecież na antenie T V N dwadzieścia cztery pan przewodniczący Polskiego Komitetu Olimpijskiego przypomniał, że w rozmowach z szefem M K O L-u, panem Bachem, taka informacja się pojawiła, że właśnie dobrze byłoby, aby ktoś tego formatu, z, tego, z takim doświadczeniem politycznym i przede wszystkim no, polityk światowej klasy i światowego formatu mógł wzmocnić tę organizację. To zresztą...
Czyli to po prostu jest odpowiedź na zapotrzebowanie Światowego Ruchu Olimpijskiego.
Znaczy, ale panie redaktorze, to nic dziwnego, że w, w sytuacji, gdy y, politycy, y, głowy państw, zwłaszcza w tak młodym wieku, y, w, kończą swoją ważną misję państwową, różne instytucje, organizacje międzynarodowe starają się pozyskać potencjał takich osób.
Andrzej Duda w nim.
Nie widzę w tym nic złego. Zresztą w przeszłości historycznie my znamy bardzo dużo takich przypadków. Mamy trzech historyków przy stole, to warto byłoby by wspomnieć. Chociażby Ignacy Matuszewski, chociażby Kazimierz Lubomirski. To przecież też historycy, politycy, dyplomaci w okresie drugiej Rzeczpospolitej, a i później tak się zdarzało. W zasadzie,
No tak, Ignacy Matuszewski nawet człowiek służb specjalnych w przedwojennej Rzeczpospolitej, aczkolwiek powiem szczerze, jakiegoś byłego prezydenta, nie sportowca w M K O L-u, to ja nie pamiętam, chyba że pan ma lepszą pamięć.
ale to historycznie, jeżeli chodzi o polskich reprezentantów w P K O L-u, to y, jeśli chodzi o członkostwo honorowe, to tylko raz była osoba będąca politykiem i była to oczywiście pani Irena Szewińska. Zresztą może to warto, żeby wybrzmiało w naszym programie i przerwało ten taniec, który zapoczątkował wczoraj na X-ie pan, prezydent, pan premier Donald Tusk, bo tu w ogóle jest skrajna dezinformacja i sam się zastanawiam, dlaczego premier polskiego rządu, mam pewną teorię, dlaczego to robi, ale tak.
Minister, premier po prostu skłamał, ja nie będę owijał w
To ja tylko powiem, co, co napisał Donald Tusk. Źli ludzie najwyraźniej wmanewrowali, wmanewrowali pana prezydenta w tę olimpijską awanturę. Kiedy tylko się zorientuje, że zajął miejsce medalistce olimpijskiej od lat aktywnej w M K O L-u, szanowanej i kompetentnej, z pewnością podejmie właściwą decyzję. Rozumiem, że chodzi o Maję Włoszczowską, która jest działaczką Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego.
No i właśnie ten tweet jest, ten wpis jest absolutnie kompromitujący, bowiem tu chodzi o zupełnie inny rodzaj godności czy funkcji w M K O L-u.
Pan prezydent ma tę możliwość, jak rozumiem, rekomendację zostania członkiem honorowym. Tymczasem w przypadku pani Włoszczowskiej jest ona członkiem zawodowym. W przypadku członkostwa honorowego nawet nie ma wynagrodzenia, proszę państwa, za tę funkcję.
Ma osiem lat kadencji, pani
W
Ale
poseł.
związku z tym, ale nie przerywaliśmy jeszcze sobie, więc
mylicie pojęcia, w ogóle nie o to chodzi.
Chodzi o to, że premier skłamał po prostu.
proszę tego nie zaczynać.
W ogóle
<laughs> Proszę tego nie zaczynać, bo to się źle skończy.
Z, za chwilę dam pani, o,
źle się
Źle się to
za, za chwilę oddam pani
skończy dla pana. Zaraz źle
skończy dla, dla pani na
głos.
się skończy dla pana.
pewno. W związku z tym powiem tak, raz jeszcze. Historycznie tego typu przypadki wielokrotnie. Raz jeden członkostwo honorowe sprawowała przedstawicielka dyscypliny sportowej światowej klasy. Nie widzę w tym nic złego, a wpis Donalda Tuska niestety jest nieudolną próbą odwrócenia uwagi komentatorów, polityków od fatalnej pierwszej rocznicy rządu Donalda Tuska.
Agnieszka Pomaska odpowiada, odpowiada i, i może pani zna różnicę między członkostwem, bo ja powiem szczerze, nie, nie, nie czuję się kompetentny, żeby rozstrzygnąć, co jest honorowym członkostwem, a co jest rzeczywistym członkostwem.
Ale, ale pan Poboży po prostu nie ma racji. Yy...
Czy Donald Tusk na pewno nie ma racji?
Nie, nie ma, nie ma pan racji. Rozmawiamy o członku rzeczywistym. Rozmawiamy o funkcji, która jest docenieniem pewnej aktywności. I taką funkcję miała zająć yy, Maja Włoszczowska. Jeszcze pół roku temu była jedną z kandydatek,
Nieprawda. Maja Włoszczowska jest członkiem, ma
Ma kadencję swoją.
Nie przerywa...
kadencję.
była jedną z kandydatek pana Piesiewicza na członka rzeczywistego w P K O L u.
Panie ministrze, nie przerywamy sobie. Taka zasada tego programu.
Ta sprawa niestety załatwiana jest, że tak powiem, po pisowsku, czyli dopchniemy kolanem, powiemy, że tak ma być i tak będzie. Otóż nie, tam się odbywają realne wybory i mieliśmy już y, przykłady, gdzie polski kandydat nie został wybrany albo był zablokowany. Tak było na przykład całkiem niedawno w przypadku Mariana Dymalskiego. Przy okazji trzeba powiedzieć, że niedawno zatrzymanego przy sprawie Collegium Humanum i to był kandydat Polskiego Komitetu Olimpijskiego do Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego i nie został wybrany. Trwało to kilka lat i tak naprawdę ze względów proceduralnych jego kandydatura została zablokowana. I tutaj też może tak być.
To jeszcze tylko,
Proszę o głos, panie ministrze.
Tam potrzeba kogoś z autorytetem, kogoś, kto włożył pracę w ramach Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego w budowanie tej organizacji, a nie wskazanie palcem. Wy zawsze lubicie wskazywać paluszkiem, że tak ma być i koniec.
A wie
drodzy państwo, nie,
Tak nie funkcjonują
pani, a wie
ja nie, panie,
struktury
pani, który z
panie,
międzynarodowe. Wy, się, wy wszędzie...
Polaków, wie pani, który z Polaków jest posiadaczem
panie ministrze, pani posłanko, to teraz, teraz, teraz ja. E, dziwne jest to, co pan mówi, bo czytam to, co powiedział Radosław Piesiewicz na naszej antenie, czyli szef Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Zarząd podjął taką decyzję. Nie ukrywam, że byłby to bardzo duży sukces, jeśli kolejny Polak stałby się członkiem rzeczywistym, rzeczywistym członkiem M K O L-u, nie honorowym.
Niehonorowym.
To mówi prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego.
rzeczywistym? Tak. Jest to odpowiedź, jest to odpowiedź.
Ta informacja również była wskazywana.
To, to wy się musicie zdecydować, czy prezydent chce być honorowym, czy rzeczywistym.
Nie. W ogóle ten temat jest tematem wrzuconym przez premiera polskiego rządu.
A to pan się pomylił, a teraz pan się głupio tłumaczy,
Nie, nie
No to nie, to
no.
pomyliłem się, nie pomyliłem się.
honorowym czy rzeczywistym?
Członkostwo rzeczywiste ma w tym wypadku wymiar honorowy i nie jest, ale i nie jest
Ale muszą go wybrać, no co za bzdury pan
Panie redaktorze, można?
związane, i nie jest związane z, po, z otrzymywanym wynagrodzeniem.
opowiada, no.
Wydaje...
Zamykacie drogę Mai Włoszczowskiej do kariery w Międzynarodowym Komitecie Olimpijskim.
Proszę to sobie zweryfikować. Nieprawda. Maja Włoszczowska ma kończącą
Taka jest
Zasiada,
się kar- karierę.
prawda.
oby mogła współpracować z panem prezydentem.
Piotr Zgorzelski, bardzo proszę.
Ona na to zapracowała, przepraszam, prezydent Duda na to nie
Pani posłanko Piotr Zgorzelski.
Nikt jej nie usuwa z komitetu.
zapracował i na to nie zasłużył.
Nikt nie usuwa.
Pan prezydent Duda jest posiadaczem najwyższego odznaczenia, które może przyznać M K O L. Ma pani tego świadomość?
I co? I w związku z tym go wybiorą?
I ma pani również świadomość tego, że jego kandydatura jest proponowana,
Ale przed chwilą pan, pan się pomylił
Drodzy...
jest proponowana, pro...
albo skłamał, nie wiem.
Pani posłanko, panie ministrze, uważam,
kłamie premier Donald Tusk w tej sprawie.
Skłamał pan przed chwilą, tak panu
uważam, że,
Kłamał Donald Tusk.
powiem. Kłamstwem się
uważam, że to, co mówi...
Kłamał Donald Tusk.
posługujecie na co dzień.
Pani posłanko, panie ministrze, bardzo proszę o to, żebyście mi nie przerywali. Panie ministrze, uważam, że pan się musi zdecydować, bo prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego mówi o członku rzeczywistym, pan mówi o członku honorowym, więc albo prezes nie wie, o czym mówi, albo pan nie ma pojęcia, o czym pan mówi. Piotr Zgorzelski, bardzo proszę.
Pan prezydent Andrzej Duda widocznie bardzo mocno wziął sobie do serca taką oto zasadę, że gdy bacznego chcesz dokonać dzieła, ważnego chcesz dokonać dzieła, bacz, by stosowna chwila nie minęła i nie byłoby w tym nic złego, bo tak jak wcześniej wspomniano, byli politycy, szczególnie jeszcze czujący się młodo, mają prawo do aktywności międzynarodowej.
No i zostawi to bez komentarza.
To było, jest i będzie. Ale nie tak to się załatwia, panie redaktorze, szanowni państwo. O tym, że pan prezydent y, będzie w jakimś międzynarodowym ciele, w jakimś organie, gdzieś w jakiejś organizacji, to nie powinniśmy się dowiadywać na etapie, kiedy on do tej organizacji aspiruje, tylko wtedy, kiedy już w niej zasiada.
No tak, ale rozumiem, P K O L musi go wskazać jako kandydata.
Na tym polega. Na tym polega, panie redaktorze, mimo wszystko, na tym polega cała koronkowa dyplomacja, aby nie narażać swojego szefa, mam tutaj teraz na myśli otoczenie, na to, że dzisiaj pół Polski zastanawia się, czy Andrzej Duda jest lepszym kandydatem od Mai Włoszczowskiej. Moim zdaniem pani Maja jest tutaj na jak najbardziej wygranej pozycji, ponieważ jest autentycznym
To są dwa
Nie
sportowcem.
oddzielne
konkurują ze sobą.
Ale pozwólcie panowie, nie, nie gorączkujcie się tak.
porządki, nie konkurują.
Powiem tak, spartoliliście temat. Spartoliliście temat i teraz już nie wiecie, co z tym zrobić. Mylicie się w zeznaniach. Tu rzeczywisty, tu honorowy członek.
Ale pozwoli pan na jedno zdanie, odpowiem na tę różnicę, no bo zostawi pan to bez komentarza.
To jest jedno, jedno jest pewne. Jedno jest pewne. Nie powinniście w ten sposób przeprowadzić całej procedury, bo dzisiaj wasz szef czuje się bardzo skonfundowany.
Czy Paweł Szrot zna odpowiedź na pytanie, czy Andrzej Duda miałby być członkiem rzeczywistym czy honorowym?
Ja przede wszystkim jestem przekonany, że świetnie by współpracował prezydent Andrzej Duda z panią, z panią Włoszczowską jako członkowie Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego.
A jako kto? No to nie, nie mogą być, nie, mo, nie może być aż tylu członków z Polski, zdaje się.
I może być i będzie. I oby było, chociaż przedsięwzięcie jest skrajnie, bardzo trudne, może nie skrajnie, bo przypominam tylko, że w międzynarodowym sporcie niestety straszą cały czas upiory kremlowskie, a radykalna, radyk, polityka radykalnego sprzeciwu wobec rosyjskiego imperializmu, jaką prowadził prezydent Andrzej Duda w porozumieniu z rządem Zjednoczonej Prawicy, No, myślę, że może mu w tym przedsięwzięciu stworzyć dużo problemów. Rosja będzie za wszelką cenę na każdym polu usiłowała ukarać pana prezydenta za jego postawę.
Mogę odpowiedzieć na to pytanie o, o różnicę w członkostwie.
To teraz już wiemy, panie redaktorze, po co pan prezydent tam idzie.
Błażej Pobo- Błażej Poboży, Błażej Poboży
Walczyć, walczyć z Rosją.
Również, również, również.
miał trzy minuty na zastanowienie się, odpowie nam na pytanie, czy rzeczywisty, czy honorowy członek.
Został rekomendowany na członka rzeczywistego.
A, czyli nie honorowy.
Członkostwo rzeczywiste jest, członkostwo rzeczywiste jest członkostwem honorowym i dokładnie takie, taki status był Ireny Szewińskiej.
Przekuło się w honorowe. A honorowe rzeczywistym.
Nie wiem, czego państwo nie rozumiecie w tej sprawie.
Ale pan nie mówi prawdy.
No mówię, mówię jak jest.
Ale pan nie mówi prawdy.
Członek jest, może rekomendować i rekomendowano na członka rzeczywistego, a to, a to członkostwo
To ja panu coś odpowiem zaraz.
Drodzy Państwo,
ma charakter honorowy, czyli odbywa się bez
To ja panu odpowiem. Mogę, panie
nie.
wynagrodzenia.
redaktorze?
I o tym mówimy. A w ogóle mówicie o sytuacji, która może zaistnieć w dwudziestym szóstym roku i jest nieudolną próbą odwrócenia od sytuacji w rządu.
Odsyłam, odsyłam do... To ja na koniec tego... Panie, panie ministrze, ale skoro, się, skoro pan prosi o jedno
Tak jest.
To ja jednym zdaniem.
zdanie, to ma pan jedno zdanie, a nie siedem zdań. Nie, pani posłanko, kończymy ten temat.
To ja tylko jedno.
W dwudzie...
Jedno zdanie, a ja się nie odzywałam.
A pani, pani jeszcze nie mówiła, pani poseł.
Bo panią, no pani posłanki...
Bo ja bym chciała, bo ja chciałabym powiedzieć, że ja jestem w bardzo komfortowej sytuacji. Zupełnie nie wiem, co się przy tym stole dzieje. I powiem szczerze, że to, że pracuję w Europarlamencie, daje mi możliwość patrzenia z dystansu na pewne rzeczy. I teraz tak tutaj się czuję przy tym stole. Ja, jako Polka, bardzo chciałabym, żeby w Komitecie Olimpijskim reprezentował nas Polak lub Polka. I każdą jedną osobę, która będzie, która będzie, która będzie w tym komitecie, po prostu należy wspierać.
Albo Polak i Polka.
To znaczy, powiem zupełnie szczerze i na serio, nie rozumiem całego tego zamieszania i kłótni. Wspierajmy się wzajemnie. Niech w tym komitecie będzie ktoś, kto naprawdę reprezentuje polski sport.
Kochajmy się.
I tyle.
A dwie osoby, dwie osoby, pani
To na koniec, to na koniec tego wątku,
A niech będą nawet trzy.
minister.
to na koniec tego wątku obiecam naszym widzom, konkret dwadzieścia cztery kropka p l zbada różnicę między członkostwem rzeczywistym, honorowym,
No to... Niech będą nawet trzy. Dokładnie.
Jeśli istnieje.
tym, czy Maja Włoszczowska ma szansę i czy Andrzej Duda, a czy Andrzej Duda podcina jej skrzydła.
Wspierajmy Polaków na wysokich stanowiskach.
Wszystko to będzie można przeczytać, także koleżanki i kolegów z Konkretu dwadzieścia cztery proszę o zajęcie się tą sprawą.
A premiera, do premiera apelujemy o pisanie prawdy.
To